Szczegółowe figurki, kampanijny dodatek, dużo dobra w pudle. W tym odcinku zajrzę do pudła i ocenię jakość wykonania polskiej edycji gry Massive Darkness dwa Hellscape wraz z dodatkiem kampanijnym Heavenfall. Całość ocenię w skali od tragedii aż po wzór, ale dobrze wiecie, że gra Cool Mini or Not będzie gdzieś po prawej stronie skali. Najtaniej znalazłem podstawkę za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, a dodatek Heavenfall za około sto siedemdziesiąt pięć, czyli łącznie za taki zestaw trzeba dać około pięćset złotych. Kliknij dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych filmach, krótkie intro i zaczynamy. Druga część Massive Darkness przeniesie was w klimaty dark fantasy z motywami Dungeons and Dragons, a mechanika jest oparta o kultową serię Zombicide, ale w ulepszonym wydaniu. A zaczniemy sobie oczywiście od pudła gry podstawowej. Nasi bohaterowie wkraczają w krainę mroku. Czas ponabijać trochę doświadczenia. No to otwieramy. Instrukcja, bardzo fajna jakość papieru, ale coś czuję, że pierwsza i ostatnia strona coś szybko wyskoczą z tych zszywek. Oj, dużo do analizy. Chociaż jak graliście już w Zombicide'a, to nie powinno być problemu z szybkim rozpoczęciem rozgrywki. O, chociaż na trzydziestej siódmej stronie zaczynają się już misje. Misja szkoleniowa. Na końcu mamy podsumowanie zasad, za co jak zawsze oczywiście daję dużego plusa. Opisana runda, mamy fazę bohaterów, fazę wrogów, fazę awansowania oraz fazę mroku oraz opisana walka. Ściąga jak pakować figurki do insertu, później na pewno mi się to przyda. Dwa worki ze sztucznego tworzywa, z nadrukami. Dwustronna plansza bossa. Mamy niestety w podstawce tylko dwóch. Jest to Michael, spaczony archanioł. Posiada takie umiejętności jak sprawiedliwość z niebios, pchnięcie lancą, mroczne błogosławieństwo, ma piętnaście życia oraz żniwiarz. Wysysanie duszy, zegar tyka, nadchodzi śmierć i ma dwadzieścia pięć punktów życia na każdego bohatera biorącego udział w rozgrywce. Plansza Toru Mroku. Karty grasujących potworów o różnych poziomach trudności. Mamy poziomy od pierwszego do drugiego, trzeciego do czwartego. Poziom piąty jest maksymalny. Co my tutaj mamy? Leidan, władca inkubów. Na piątym poziomie trudności posiada dwanaście punktów życia na każdego bohatera. Eteria, nieumarła królowa, Gul, Andra. No i oczywiście już dalej nasi przeciwnicy się powtarzają. Tutaj Leidan już ma dziesięć punktów życia. Inne umiejętności. Od pierwszego do drugiego poziomu tylko siedem punktów życia na każdego bohatera. Oczywiście jego statystyki również się zmieniają. Muszę powiedzieć, że dość szybko przechodzimy do figurek. No popatrzcie tylko na to, co się tutaj wyprawia. Demon Poplecznik, Upadły Anioł, Taki mały to diablik. Kościotrup. Tych rodzajów wrogów mamy tutaj od groma. Jak każdy ma inne umiejętności, to grubo będzie się działo. A figurki możecie ocenić sobie sami. Szczegółowe, dobra jakość plastiku. Na pewno przyjemnie będzie się je malować. Nieumarły. Dzidy się tak mocno nie wyginają, także jest to jakaś nowość, bo przeważnie w tych grach każda dzida jest pogięta. Satyr. Również nic mu nie odpadnie, no chociaż tutaj ten topór już troszeczkę możemy wygiąć. Ale wygląda zacnie. A to chyba jest diablik, tam wcześniej był gargulec. Może go sięgnę, to był gargulec, nie diablik. Tutaj mamy diablika. Istota ognia z dwoma takimi mieczami. Tyle dobra, że aż nie wiem od czego zacząć. Leidan, władca inkubów. No tutaj już troszeczkę mniej tej szczegółowości, zwłaszcza na skrzydłach, ale i tak jest okej. Taki troszeczkę mechaniczny gul. No, Teria nie chciała nam tutaj wyjść, ale prezentuje się ona tak. Przechodzimy do tych największych figurek. Oto jest Andra. Tutaj już fajna szczegółowość. Duży, potężny miecz, fajna maska, duża rozpiętość skrzydeł. Widzicie taką fajną fakturę. Twardy, porządnie zrobiony. Żniwiarz, taki połączony trochę z mackami, coś wspólnego ma z Cthulhu. Konkretne uzbrojenie, fajna kosa. No i przejdźmy do tego potwora, olbrzym Archanioł Michael. No ta figurka robi wrażenie. Na pewno na stole będzie się nieźle wyróżniać. Długa pika, tarcza, przywódca upadłych aniołów, Zobaczmy, jakich bohaterów mamy do wyboru. Nachias, taki oto centaur z łukiem. Matrin, mag. Taki malutki Irk. Geta. Feydra. I ostatni wygląda na paladyna Sereronen. Żetony. Grube, dobra jakość, chociaż przy tej kwocie myślę, że przydałaby się na nich jakaś faktura, byśmy czuli, że mamy rzeczywiście do czynienia z grą premium, a tak troszeczkę nie jest. Ale przynajmniej, jak już wspomniałem, grubość kartonu jest odpowiednia. Plansza żywiołów, plansza paladyna, poziomy naszych bohaterów, plansza amuletu zaklęć, amulet zaklęć czarodzieja dokładnie, plansza berserkera, jakieś skrzynki ze skarbami, kolumny, a tak prezentują się drzwi. Żeton ducha ognia oraz żeton ducha mrozu. Jak widzicie, tych żetonów mamy od groma. Cztery rodzaje żetonów zdrowia. Jak jest zdrowie, to i musi być mana. Żetony stref namnażania wrogów. Żetony ognia, łupów, czasu czy stref namnażania wrogów, o których już wspominałem. Duże kafle, czyli elementy naszej planszy. System jej składania jest dokładnie taki sam jak w Zombicide. Są dwustronne oraz naprawdę grube, porządne wykonanie. A zilustrowane są po prostu ok, jakoś szału nie robią. Dedykowane kości, różne kolory. Kości niebieskie są to kości obrony. Jak widzicie, mamy nadrukowane tutaj tarcze. Kość fioletowa jest to kość cienia. Czarne kości to po prostu kości wroga. Rozmiar tych kości jest po prostu klasyczny. Pomarańczowe oraz żółte kości ataku.
Plastikowe podstawki pod figurki oraz znaczniki poziomów, tak samo jak w pierwowzorze. Sześć plansz bohaterów. Tutaj mamy miejsce na kartę bohatera. Tutaj umieszczamy różnego rodzaju przedmioty. W tym gnieździe możemy umieścić przedmioty oburęczne, głowa, tors, nogi oraz różne. Tutaj mamy tor doświadczenia naszego bohatera, a poniżej będziemy wrzucać kartę poziomu. Gruby, konkretny plastik. Karty, oczywiście jak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, nie zmieszczą się do insertów w koszulkach. Chyba czas uśmiechnąć się do Redrewnu, ale okej. Same w sobie są porządnej jakości, śliski, gruby papier. Szamanka Irk, cztery życia, trzy many. Z drugiej strony nie mamy żadnego tekstu fabularnego, sama ilustracja. Matrin Czarodziej, cztery życia, sześć many. Geta, Berserkerka, dwa życia, siedem many. Serronen, Paladyn, dobrze trafiłem, sześć życia, cztery many. Fejdra, Łotrzyca, pięć życia, trzy many. Oczywiście każda z postaci ma swoją unikalną umiejętność. Moc zestawu Cieniobójcy, Tropiciel Cieniobójca, Łotrzyk, Paladyn oraz Szaman. Karty drzwi, zdawkowe ilustracje, na przykład przeklęta komnata, drzwi portalu, o proszę, zasadzka, komnata ognia, wrogie knowania, czy też skarbiec z pułapką. Karty zgraj, a mamy kościotrupy, gargulce, diabliki, demony, upadłe anioły, nieumarli, satyry, istota ognia. No i tutaj oczywiście już dalej się powtarzają, ale są innego poziomu. To był poziom piąty. Mamy oczywiście trzeci i czwarty. Żółty to pierwszy i drugi. O, jeszcze jedna postać, troszeczkę się zawieruszyła. Nachias Tropiciel, pięć życia, dwa many. Na małych kartach mamy przedmioty, a łącznie ich mamy dwieście dwadzieścia. Takie jak na przykład prorocza zbroja, lśniący sztylet łotrzyka, demoniczny amulet, złote nagolennice, hełm pretorianina. Bardzo przyjemne ilustracje, ale cukierkowe, nie czuć w ogóle mrocznego klimatu. Tarcza strażnika dusz, słoneczny amulet, są i trzewiki, no tak, portal, wiadomo o co chodzi, rogaty hełm, kostur lodu, runiczny miecz, srebrny pierścień, mnisi habit, stalowy hełm, czar bram kuźni, większa fiolka zdrowia, ulecz pięć ran, zwój ulepszenia, długi łuk, ząbkowany topór, plemienna dzida, jakieś różdżki, łuki, no i kolejny miecz. Karty umiejętności dla każdej postaci, berserker, łotrzyk i tak dalej. Jest ich siedemdziesiąt osiem, to już nie mamy żadnych ilustracji tak naprawdę. A to wygląda na przedmioty epickie.
Przedmioty za ubicie potworów na różnych poziomach. Na przykład kosturmany, łuk precyzji, kamienne knykcie, czy też ząbkowany sztylet. Demoniczny trójząb, demoniczny wachlarz, czarcia kusza, różdżka umarłego, czy też topór czaszki. I to tyle, jeżeli chodzi o podstawkę, przejdźmy do Heavenfall. Tutaj mamy już zdecydowanie mniejsze pudło. Instrukcja to dwadzieścia cztery strony. Jest i plansza miasta. Czemu nie jest na kartonie jak plansza na kawałku Bristolu, tego nie wiem. Mamy tutaj takie miejsca jak wymiana przedmiotów, oberża, kowal, aleja szulerów, wynalazca czy też zielarz. Dwustronne plansze bossów, mamy nowego bossa, Balberit, książę piekieł. O, ma dwie formy, zwykła forma oraz gniewna forma. Jego umiejętności to kontrola umysłu, mrok gęstnieje, zarzucenie więzów czy nikczemna dominacja. Nasz Michael, którego znamy z podstawki, spaczony archanioł, ale tutaj jego specjalny wariant dla trybu kampanii. Sprawiedliwość z niebios, pchnięcie lancą czy mroczne błogosławieństwo. Z drugiej strony żniwiarz również dla trybu kampanii. Wyssanie duszy, zegar tyka, nadchodzi śmierć. Ale bossów oczywiście przydałoby się więcej. Żetony oraz kafle planszy. Żetony z poziomami naszych bohaterów. Dwa żetony towarzyszy, żetony łotrzyka, żeton ożywiciela. Elementy planszy. Tutaj już takie bardziej dzienne kolory. Widać, że wychodzimy na zewnątrz. Nowe karty. Grasujące potwory. Tu już mamy nawet poziom szósty oraz ósmy, dziewiąty oraz dziesiąty. Dziesiąty to maksymalny poziom. Cóż za potwory mamy na dziesiątym poziomie. Uriel, szesnaście punktów życia na bohatera. Archanioł Rafael, Leidan, władca inkubów. Te potwory to już znamy. Czyli nowego mamy Uriela i Rafaela. Karty mocy zestawów, Mroczyciel oraz Piekielnik, trzydzieści kart z graj, spaczone anioły, kościotrupy, gargulce, diabliki, to było, demony, upadłe demony. Okej, czyli spaczone anioły doszły. I tak samo poziom od pierwszego do dziesiątego. Karty legendarnych skarbów, takie jak Oko Umysłu, Księżycowy Amulet, Uskrzydlone Buty, czy też Szafirowa Zbroja. Karty kampanii, ich wam nie pokażę. No, tych kart jest w tej grze naprawdę bardzo, bardzo dużo. Łuk Pożogi Tropiciela, Amulet Zmierzchu Szamana. Karty umiejętności danych postaci. O, nowe kolory kości, czerwone kości ataku oraz zielone kości obrony.
A teraz to, na co wszyscy tak naprawdę czekacie, czyli figurki. Anioł przywódca, Archanioł Rafael, no taki troszeczkę smutny, ale wygląda na silnego. Zresztą jak te archanioły. No zacne, zacne figurki, bardzo ładnie to wygląda. Uriel, tutaj troszeczkę takie mało szczegółowe te detale, ale może to tak specjalnie, bo sam Uriel ma naprawdę fajne detale, widać różnego rodzaju miecze, dziury w szacie. Anioł. No i danie główne, czyli Balberith. Co za kolos, co tutaj się wyprawia. Ogon jak żywy. Te łuski bardzo fajnie zrobione. No naprawdę, figurka pierwsza klasa. Moją oceną, jaką dostaje gra Massive Darkness dwa wraz z dodatkiem Heavenfall za jakość wykonania jest klasa minus. Szkoda, że w zestawie za pięćset złotych karty w koszulkach nie mieszczą się w insercie. A sam insert w Heavenfall, jak już go wyciągniesz, to jest problematyczne, aby go umieścić z powrotem w pudełku. Nie wszystkie figurki trzymają poziom, jeżeli chodzi o szczegółowość, ale być może taki był zamysł, ale i tak jest na czym zawiesić oko. Jak graliście w Massive Darkness dwa, dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie ten tytuł oraz czy jakość wykonania również przypadła wam do gustu. Jak jesteście tutaj nowi, uderzcie w suba i dzwonek po więcej materiałów tego typu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.